Niech lato trwa, lato w moim sercu, w każdym naszym miejscu. Niech to lato trwa, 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 lato trwa, w każdym momencie. Pamiętaj carpe diem, niech to lato trwa. Oh no, no, oh no, no, oh no. Dzisiaj tylko miłość, dzisiaj tylko przyjaźń. Nie ma czasu na to, by ten czas nam mijał. Dajmy ręce w górę, zamknijmy oczy. Fajnie jest tak dobroć teraz razem kroczyć.
Zawsze w cieniu i zawsze sam, zagubiony w tłumie, idziesz tam, gdzie nikt nie będzie widział twoich szarych łez. Krąg przyjaciół opuścił cię, nawet ona odeszła, jesteś sam jak cień. Wszystko wokół straciło wszelki sens. Lecz uwierz mi, że, lecz uwierz mi, że to jest właśnie chwila, dla której warto żyć. Lecz uwierz mi, że, lecz uwierz mi, że to jest właśnie chwila, dla której warto żyć. Nie wiesz, jak tu znalazłeś się, Jakaś wielka siła niosła cię, więc chodź i zapomnij o tym, co jest złe. Popatrz wokół, rozejrzyj się, każdy z nas ma troski, lecz dzisiaj to już nie jest ważne i nie liczy się, a ty bądź sobą i uwierz mi, że, uwierz mi, że to jest właśnie chwila, dla której warto żyć. Uwierz mi, że, uwierz mi, że to jest właśnie chwila, dla której warto żyć. Lecz uwierz mi, że, uwierz mi, że to jest właśnie chwila, dla której warto żyć. Uwierz mi, że, uwierz mi, że to jest właśnie chwila, dla której warto żyć. Dla której warto żyć.
Psikać można od razu.
Ale piękne miejsce, kurwa, jeszcze. Patrzcie, przez drogi, po prostu stanęliśmy przy drodze. Tu jest co chwila takich miejsc, to akurat jest skalista, ale co chwilę malutkich plaż większych, zatoczek, nie zatoczek, gdzie można sobie stanąć, zawiesić kurteczki w cieniu i sobie pomoczyć w przejrzystej wodzie nóżki.
Kolejna panorama. Po prostu się nie da. <laughs> Jezu, my byśmy musieli co 5 minut wstawać. Co 5 minut. Jest za dużo. No tak, ale właśnie to jest to, że czas leci, a my jest... No, dokładnie. Dopiero wyjechaliśmy, a już nam 3 godziny minęły właśnie. I zrobiliśmy chyba 50 kilometrów tylko. Bo co zakręt, to piękniejszy widok. Już zamoczyliśmy nogi. Fajna taka chłodna woda jest. Fajnie. Warto. Warto.
Krawędzią dnia, na przekór własnym pragnieniom, idę sam, by znaleźć ślad. Bez celów, przyczyn od tak, z rąk wypada, kończy ostatni lot. Nasz bilet do nieba, teraz tylko cichy szept. Tak, nie, kobieto, przecież wiesz. Ty wiesz, co naprawdę myślę, ty wiesz. Ten czujesz jak ja. Twój lęk pod powieką zgaśnie zły dzień. Ty zniknie, schowa się gdzieś, a strach pomieszany z czynem nie liczy się nic. Ty wiesz, ja tu wołam, krzyczę, gdy gdzieś obok mnie zapadasz w ciszę. Krawędzią dnia, na przekór zwykłym pragnieniom, idę tak, chcę znaleźć ślad otwartych, nagich warg. Z rąk wypada, kończy samotny lot. Nasz bilet do nieba, chyba nie wyjadę stąd.
Tak chcę, zostanę, dobrze wiesz. Ty wiesz, co naprawdę myślę, ty wiesz. Czujesz jak ja. Twój lęk pod powieką zgaśnie zły dzień. Zniknie, schowa się gdzieś, a strach pomieszany z czynem nie liczy się nic. Ty wiesz, ja tu wołam, krzyczę, gdy gdzieś obok mnie zapadasz w ciszę. Tylko my, nie liczy się nic. Tylko my. Ty wiesz, co naprawdę myślę, ty wiesz. Czujesz jak ja. Twój lęk pod powieką zgaśnie zły dzień. Zniknie, schowa się gdzieś, a strach pomieszany z czynem nie liczy się nic. Ty wiesz, ja tu wołam, krzyczę, gdy gdzieś obok mnie zapadasz w ciszę. Wszechświat został za drzwiami, tylko my. Nasz bilet do nieba, tylko my. Tylko my.
Jesteśmy. Dojechaliśmy. O, zmęczeni. Zmęczeni?
To jest. Wyjebanie od słońca. Opaleni. Jak ty. Ale na miejscu.